Młodzież z pierwszego L O nie po raz pierwszy udowadnia, że lubi się uczyć, ale też brać udział w różnego rodzaju przedsięwzięciach. Jedno z ostatnich, do którego uczniów przygotował nauczyciel geografii Paweł Packi, dotyczy tak zwanej debaty oksfordzkiej, a w zasadzie dwóch. Pierwsza odbyła się w Łodzi, a druga w Poznaniu. Wzięła w nich udział młodzież z drugiej klasy ogólniaka.
Debatowanie polega na kulturalnym sporze na danym temat. Podawane są zawsze z wyprzedzeniem tygodniowym najczęściej tezy do debaty. Tematy są tak konstruowane, żeby zarówno strona opozycji, jak i propozycji mogła przedstawić swoje argumenty. I wygrywa ten zespół, który przekona do swoich racji jurorów i eksperta. Czym zasłużyli? No, przede wszystkim interesują się sprawami bieżącymi, historycznymi również, chociaż są zupełnie z innej klasy, bo o profilu biologiczno-chemicznym, ale są na tyle otwarci na świat i lubią dyskutować, że zapałali miłością do tego typu zawodów.
Debata wymagała nie tylko przygotowania, ważne, aby uczniowie sami z siebie interesowali się otaczającą ich rzeczywistością, sprawami społecznymi oraz polityką. To bardzo pomaga.
Pomysł zrodził się w tamtym roku, kiedy dostaliśmy zaproszenie na właśnie wzięcie udziału w eliminacjach w Poznaniu i stwierdziliśmy, że w sumie grupka się uformowała, więc czemu by nie, nie spróbować, nie pojechać. No i tak jakoś zostało, że teraz się tym w jakiś sposób fascynujemy.
Obmyślaliśmy wspólnie argumenty dotyczące wszystkich tez, rozmawialiśmy o nich, dyskutowaliśmy, no i potem to przełożyło się na debaty, w których jury doceniło, iż faktycznie stanowimy jedną drużynę. Zostało to zauważone, że naprawdę dogadujemy się i sprawia nam radość debatowanie.
Dzień po wystąpieniu w Łodzi byliśmy na finale, na eliminacjach przed finałem w Poznaniu, na Mistrzostwach Polski Debat Oksfordzkich i ta wspaniała drużyna pokazała się z bardzo dobrej strony, pokonała trzech przeciwników. Z jednym było troszkę może słabiej, ale tylko troszeczkę. W każdym razie zakwalifikowali się do zawodów finałowych. Za miesiąc, w połowie kwietnia, jedziemy ponownie i myślę, że poradzimy sobie z kolejnymi drużynami ze szkół z całej Polski.
W Łodzi zajmowaliśmy się głównie tematami historycznymi, czyli niezwiązanymi z naszym jednak profilem w liceum, ale tutaj szczególne podziękowania dla nauczycieli, którzy dużo nas przygotowywali i dzięki temu zdobyliśmy to, co zdobyliśmy. A jeśli chodzi o debaty w Poznaniu, są to debaty o szerokim zakresie, równo spo-, tak samo społecznym, jak i również historycznym, czy po prostu najprostsze tematy, które są czasem formułowane nawet w postaci przysłów polskich.
To jest tak, że lubicie się e, kłócić, debatować, spierać, zagadywać przeciwnika? Tak to jest?
Znaczy w pewnym sensie tak, ale to jest sposób kulturalny na poziomie, bez żadnego dogryzania sobie, bez potrzeby. Wszystko jest naprawdę kulturalne i na poziomie.
Przed uczniami jeszcze finalna debata, która odbędzie się w czerwcu w Warszawie, ale więcej o niej powiemy już w Short Pressie. Zapraszamy.